Posiadasz własny sklep internetowy? Jesteś osobą fizyczną mającą własną działalność gospodarczą? A może jesteś sprzedawcą na Allegro lub eBayu? Zależy Ci na rozwoju, wzroście dochodów, szukasz nowych produktów do sprzedaży? A może zastanawiasz się nad stworzeniem własnego sklepu internetowego, a wciąż nie jesteś pewny, co przyniesie Ci największy dochód? Gratuluję! Znalazłeś się we właściwym miejscu. Firma Profit Plus posiada wieloletnie doświadczenie w handlu elektroniką użytkową. Mamy dla Ciebie wyjątkowe narzędzie do zarabiania pieniędzy, umożliwiając Ci sprzedaż na zasadzie dropshippingu. Dzięki niemu generujesz dochód tak duży, jak tylko tego potrzebujesz. Zarabiasz gdzie chcesz, kiedy chcesz i ile chcesz. Jesteś zupełnie niezależny od nikogo i niczego. Sam wyznaczasz sobie godziny i czas pracy. Jesteś swoim własnym szefem. Jak bardzo chcesz do nas dołączyć? To naprawdę proste. Wystarczy, że zarejestrujesz się na naszej stronie internetowej, wczytasz dokumenty swojej firmy, a następnie złożysz zamówienie, podając dane swojego klienta, adres do wysyłki oraz towar, który zamówił. Zapłata za towar od klienta wpływa bezpośrednio na Twoje konto. Ty przelewasz nam należność w cenie z rabatem hurtowym, wygenerowany zysk zostaje od razu w Twojej kieszeni. Po prostu tyle, ile sprzedasz, tyle zarabiasz. Nie możesz nic stracić. Z nami możesz jedynie zyskać. Co zyskujesz? Niezależność finansową, gwarantowane wysokie marże, przyjazne wsparcie i sprawdzony model biznesowy, szybkie dostarczenie towaru do Twojego klienta dzięki magazynom w całej Polsce, bezpieczną współpracę z rzetelną firmą, możliwość generowania niczym nieograniczonych dochodów, wysokiej jakości produkty w cenach nawet o 30% niższych. Skupisz się jedynie na sprzedaży, bez dodatkowej pracy związanej z logistyką, wysyłką i reklamacjami. Możliwość sprzedaży towaru na całą Europę Zachodnią dzięki magazynom na terenie Unii Europejskiej, szybko i sprawnie działający serwis na terenie Polski. Jedyne, co musisz zrobić, to zarejestrować się na naszej stronie internetowej i rozpocząć niesamowitą podróż do świata marzeń. Nie czekaj, zacznij zarabiać już teraz.